Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. A że się stałem równiną dla cichego otwartą przepływu, w którym nie ma nic fali huczącej, nie opartej o, tęcz, o tęczowe pnie, ale wiele jest fali kojącej, która światło w głębinach odkrywa i tą światłością po liściach nieosrebrzonych tchnie. Więc w tej ciszy ukryty ja, liść, oswobodzony od wiatru, już się nie troskam o żaden z upadających dni, gdy wiem, że wszystkie upadną.
Ewangelia. Prawda nie sączy oliwy do ran, by nadto nie piekły. Nie wsadza na osła, którego się potem ulicami wodzi. Prawda musi boleć i gryźć. Napinają się w mózgu konstrukcje. Kiedy coś się nachyla jak gmach wybudowany w ludziach, wszyscy myślą, jak wyprostować, nie fronton, lecz grunt głęboki. Bo właśnie ten się opiera jak fala łodzi. Prawda dźwiga człowieka, kiedy człowiek nie dźwignie siebie. Gmach zbudowany ciśnie podwójnym zaprawdę ciężarem, który wszyscy sobie znajdujemy jak tajemniczy ekstrakt, obiegając zdumione ulice, po których obwodzi się osła. Coraz mniej w tych ulicach prawdy, czy coraz więcej? Patrzymy spokojnie przed siebie, nie dosięga nas przestrach.